Gdyby była człowiekiem, miałaby prawie 11 lat i byłaby rozkapryszoną dziewczynką. Tak o Teatrze Ostatni Rząd mówią ci, którzy tworzyli i wciąż tworzą nyską, niezwykłą historię teatru. Był tort, odświętne stroje i zacni goście. Próby do tego niezwykłego widowiska zaczęły się dużo wcześniej, a piątek, dzień benefisu teatru Ostatni Rząd, był już tylko nerwowym dopinaniem wszystkiego na ostatni guzik.
Palce młodych kobiet, brzuszki młodych kobiet, piersi młodych kobiet, łona młodych kobiet.
To sposób na stres, na tremę, a może po prostu pozycja ze spektaklu?
Częściowo pozycja ze spektaklu, ale raczej sposób na tremę. Nie wiem, postanowiłam się odciąć od ogólnego zamieszania i nie wiem, w spokoju powtórzyć jeszcze kwestię.
Zaczęło się zabawnie, bo kto zna Franciszka Neckara, twórcę teatru Ostatni Rząd, wie, że oprócz inteligencji jest jeszcze błyskotliwe poczucie humoru.
Mądry nie wie, jak zacząć, głupi nie wie, jak skończyć. I teraz co mam zrobić? Mądry nie wie, jak zacząć, bo głupi nie skończył. Głupi nie skończy, jak mądry nie zacznie. No to zaczynam.
Na scenie punktualnie, bo parę minut po godzinie 19 weszli aktorzy w pierwszej odsłonie jubileuszu.
Witaj, rodzino.
Dzień dobry.
Ani zupy? Nie zrobiła mama obiadu?
Nie. Nie wiedziałam, co zrobić na obiad, z czego zrobić, ani nawet po co. Po co obiad?
Albo co zrobić na obiad?
Jutro będzie obiad. Pierwsza z pokazanych tego wieczoru sztuk jest odważna, ale czytelna i posiadająca łatwe do uchwycenia inspiracje. Ale spektakl ten to też, a może przede wszystkim doskonała i sugestywna rola młodej adeptki szkoły Neckara Klaudii Podoluk. Potem był oddech na Gałczyńskiego, żeby na koniec poruszyć trudny temat emigracji młodych ludzi z Polski. Tu także mogliśmy podziwiać rolę, ale skrajnie różną od tej wykreowanej przez Podoluk, bo graną przez najstarszą z aktorek teatru Ostatni Rząd, Agnieszkę Latyńską, której seksapilu i dojrzałości scenicznej nie jedna z młodszych aktorek mogłaby pozazdrościć.
Bardzo dużo dziewczęta mi pomagają, w takim sensie, że jakby swoim grą ciała, mimiką nakierowują mnie, prawda, żebym czasami tekstu nie <laughs> zapomniała przez mój wiek, prawda, powodowane to jest pewnie moim wiekiem, ale uwielbiam uwielbiam tą grę rzeczywiście i polecam wszystkim ludziom bez względu na wiek, naprawdę. To jest takie oczyszczenie siebie, to jest też i poznanie swojej osobowości z innej zupełnie strony.
Franciszek Neckar inspiracji szuka w twórczości Woody'ego Allena, chętnie sięga po dorobek artystyczny Gałczyńskiego, ale najwięcej w Teatrze Ostatni Rząd jest samego Neckara. Jaki jest i dokąd zmierza.
Myślę, że na pewno z jednej strony przyjaciel, z drugiej strony właśnie jakiś mistrz, mentor, no ktoś, kto nas prowadzi.
Teatr Ostatni Rząd jest to całkowicie nieokiełznane, nieukształtowane, młode ciało, które potrafi dużo i dużo jeszcze zrobi.
Tak.
Pan Franciszek wydaje się być człowiekiem takim na luzie, ale jest profesjonalistą. Naprawdę, naprawdę jest profesjonalistą, potrafi nas pięknie poprowadzić. Potrafi nas poprowadzić tak, jak mnie dzisiaj poprowadził do tańca. Była to poniekąd improwizacja, a zarazem był to taniec cieszących się ludzi.
Są nasze dziewczyny. Są dziewczyny nasze.
A same aktorstwo bywa wielką próbą i masą wyrzeczeń.
To jest mnóstwo wyrzeczeń, żeby robić coś na scenie, trzeba naprawdę gdzieś tam odłożyć swoje życie prywatne na chwilę na bok i albo się zatraca w tym już całkowicie i później jest ciężko. To tak naprawdę jeżeli będą nas oglądać ludzie, którzy chcą zostać aktorami, nie róbcie tego. Jest naprawdę mnóstwo lepszych zawodów, lepiej płatnych, lepiej opłacalnych i dużo bardziej będziecie się bawić życiem.
I choć od 10 lat zmieniło się tu niemal wszystko, to idea przyświęcająca teatrowi Ostatni Rząd wciąż jest ta sama, nawet kiedy starzejemy się o dekadę.
Panie Franciszku, naprawdę chcieliśmy panu podziękować i życzyć, żeby pan odnosił w życiu same sukcesy, żadnych porażek, żeby ludzie, którzy do pana przychodzą, przyjdą i będą przychodzić, napawali pana jeszcze większym optymizmem i chęcią do pracy. I żeby pan nigdy, a nigdy jej nie zatracił i nie zwątpił. Młodzież naszą wspaniałą.
Tak. Bo my, nauczyciele, kochamy drobiazg.
<laughs> Tak.